Mamy troje drzwi i za jednymi z nich jest wór złota. Zdobędziecie go, jeśli wskażecie właściwe drzwi. Wiecie, że każde drzwi mają 1/3 szans na wygraną, więc powiedzmy, że wybraliście pierwsze. Ale bez względu na wasz wybór, teraz jedne z pozostałych drzwi bez złota zostają otwarte, a wy dostajecie możliwość zmiany decyzji. Czy zmieniacie wybór na drzwi numer 2? Nie ma to znaczenia, bo szanse są pół na pół, prawda? Błąd! Zawsze powinniście zmienić swój wybór. Jest to bardzo nieintuicyjne, ale pierwsze drzwi dalej mają 1/3 szans na wygraną, pamiętacie? Tak naprawdę wybieracie między swoimi początkowymi drzwiami, a pozostałym dwojgiem drzwi naraz. Dlatego zmiana decyzji podwaja szanse na wygraną. Dalej jesteście nieprzekonani? To co powiecie na setkę drzwi? Wybieracie jedne, 98 pustych zostaje otwartych i możecie zmienić swój wybór na jedyne pozostałe drzwi. Czy dalej wydaje się, że początkowy wybór ma 50% szans na sukces? Zatem wybór wygląda tak naprawdę następująco. Pozostać przy początkowych drzwiach, co prawdopodobnie oznacza przegraną, lub wybrać pozostałe 99 drzwi naraz i wygrać, jeśli złoto jest za jednymi z nich, bo dokładnie wiemy, które to będą drzwi. Jest to problem Monty'ego Halla, znany u nas teleturnieju Idź na całość. Teraz możecie wygrywać zakłady z przyjaciółmi. Zachęcam do obejrzenia minutowej angielskiej wersji tego filmu przygotowanej na konkurs Veritasium. Dzięki za oglądanie.